Hej! Dzisiejsza wideoinstrukcja będzie dotyczyła sposobu tworzenia papierowego kotylionu z motywem serca. Do wykonania takiego kotylionu potrzebujemy kartki A5. Może być to zwykła kartka rysunkowa albo też z jakimś motywem. Akurat to jest papier wytłaczany. Jest on bardzo plastyczny. Możecie zresztą zobaczyć. Można go bardzo łatwo wyginać. Niemniej kartkę A5 składamy na pół, przecinamy, dzielimy na dwie równe połówki. Bierzemy jedną z takich połówek i znowu składamy na pół. Przecinamy. I z tych dwóch elementów będziemy tworzyć harmonijkę. To znaczy składamy na pół kartkę, jeszcze raz na pół, jeszcze raz i ostatni już raz. Zrobimy tak samo tutaj. Na pół, jeszcze raz na pół, kolejny raz i ostatni raz. <clears throat> Całość należy rozłożyć i to nie wszystko, ponieważ z tego elementu tworzymy teraz harmonijkę. Z drugim składnikiem postępujemy tak samo. Składamy i zaginamy.
Nie przejmujcie się, jeżeli coś wyjdzie nierówno, bo nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Gotowe. Harmonijeczkę składamy na pół i sklejamy. Wykorzystujemy klej w sztyfcie. Smarujemy klejem jedną z tych połówek i łączymy. Trzeba będzie troszkę odczekać, co prawda, ale nie ma pośpiechu. Pozostawmy to może i z drugim fragmentem działamy identycznie. Na pół, na jednym z połówek nanosimy klej, łączymy i oczywiście czekamy, aż klej załapie. Sprawdźmy tymczasem tę harmonijkę, a już prawie. Myślę, że możemy już ją tak właśnie rozłożyć. Jest to jedna połówka i tutaj jest druga. Teraz obie te części musimy ze sobą złączyć. Tym razem jednak smarujemy klejem całość. Trzeba się będzie tutaj akurat troszkę nagimnastykować, ale powinniśmy dać radę.
Dociskamy. No i tutaj nam się krzywo złączyło, ale klej na szczęście jeszcze nie zdążył wyschnąć. Jeśli przypadkiem jakaś część by nam odstawała, byłoby ją widać, zawsze możemy wszystko wyrównać nożyczkami. Dobrze. Możemy pozostawić na chwilę jeszcze do wyschnięcia i szykujemy serduszko. Moje serduszka zostały wycięte z brokatowej folii piankowej, zarówno to serduszko, jak i to. Ja natomiast teraz wykorzystałam sobie wytłaczaną folię piankową i to serduszko będziemy za chwilkę przyklejać tutaj. Możecie użyć specjalnego kleju do folii piankowej albo też kleju białego. Też nie powinno być problemu ze scaleniem obu tych części. Oraz przyda nam się jeszcze gumka, ponieważ nasze kotyliony będziemy zakładać na dłoń. Tę gumeczkę zawiązujemy. Powinno być to ok. I wycinamy kółeczko. Jako że mój kotylion jest różowy, to też wykorzystałam sobie papier techniczny, również w kolorze różowym. To kółko akurat ma średnicę 4 cm. Możecie wykorzystać też nieco mniejsze kółeczko. Spróbujemy przykleić nasze serce. Ja sobie przykleję tak.
I tutaj albo poprośmy kogoś o pomoc, żeby przytrzymał nam nasz kotylion, albo też sami trzymajmy harmonijkę i serduszko. Tutaj trzeba troszkę poczekać, aż klej załapie i złączy oba te elementy. Tymczasem sprawdźmy, jak będzie wyglądał nasz kotylion z przymocowaną gumeczką. Bierzemy nasze kółeczko, naszą gumkę. Na kółko nakładamy klej. Tak, najpierw umieszczamy gumkę i tuszujemy tym samym to właśnie złączenie i umieszczamy na kotylionie. Już Wam zaraz pokazuję, jak będzie to wyglądało z bliska. I też trzeba poświęcić troszkę czasu na dociskanie kółka. Ale nie powinno być z tym jakichś większych problemów. Całe mnóstwo takich właśnie kotylionów tworzyłam wraz ze swoimi koleżankami w związku z organizowanymi w przedszkolu uroczystościami na cześć babci i dziadków naszych wychowanków. A że już za miesiąc kolejne ważne wydarzenie, to znaczy Dzień Mamy i Taty, to też może i Wam przyda się znajomość tworzenia niniejszych ozdób. Jeśli spodobał Wam się przygotowany przeze mnie filmik i chcielibyście zobaczyć więcej podobnych projektów, to kliknijcie łapkę w górę i zostawcie po sobie ślad w postaci komentarza. Do zobaczenia wkrótce.